Od pomysłu do wdrożenia SAS Viya. Funkcjonujemy w świecie ciągłych zmian, który wymaga od nas szybkiej adaptacji. Nasi analitycy to uzdolnieni ludzie z ciekawymi pomysłami, którzy pomagają nam zrozumieć te zmiany i się do nich dostosować. Kreatywne pomysły rodzą się szybko. Wszystkie chcielibyśmy przetestować, a najlepsze wdrożyć jako element naszej strategii. W dynamicznym otoczeniu zmian, a zatem i potrzeb dostosowania jest coraz więcej. I nie jest dobrze, kiedy z ich wdrożeniem musimy czekać. A długie czekanie to potencjalne przychody, po które nie jesteśmy w stanie sięgnąć. Jak zatem wykorzystać w pełni potencjał analityki i zminimalizować utratę korzyści? Odpowiedzią jest SAS Viya. SAS Viya to modelowanie w dowolnym języku z wykorzystaniem algorytmów AI, ujednolicony proces zarządzania i wdrażania klasy Enterprise, który pozwala w pełni wykorzystać potencjał zespołu, łatwo i szybko przetestować możliwe rozwiązania oraz szybko wdrożyć te najlepsze. Prosto i bez opóźnień. W odpowiedzi na zmianę otoczenia biznesowego. SAS Viya. Od pomysłu do wdrożenia. Architektura oparta na mikrousługach i kontenerach. Platforma SAS Viya dostępna jest w chmurze oraz on-prem. www.sas.com/software/Viya.